O shit. Siemaneczko wam wszystkim, z tej strony Ruler, a to jest kolejny odcineczek z przygód na modach. No i dzisiaj też są takie małe zmiany, ale to, to takie wam zaraz opowiem. Może wam się to tutaj coś od razu dziwnie podobać, ale okej. Okay. Animated Player Mod, tak. No ale okej, dziwnie mam te słuchawki, jedną tak, drugą tak, okej. No i okej, tak dziwnie mam te słuchawki, ale... No, what the hell? Ale jest, dobra. No i co, ja gram teraz sobie na Faithfulu, gramy na Bimpacku cztery. Nie już na Dragpacku. Sorry, że tak często zmieniam te paczki, ale zaraz wam powiem dlaczego. I wybudowałem nasz pierwszy domek, bo tutaj jest takie fajne osiedle koło niego, tego jest Battle Tower. Tutaj u góry był jeszcze domek. No i to wszystko musiałem <laughs> załatać, bo naprawdę creeperki i T N T zrobiły wielką dziurę. Chociaż nie chciałam tego domku tutaj, bo mi przeszkadzał z tym moim. No wolałem mieć swój, nie? No i tutaj sobie tutaj, tobie, tutaj sobie tutaj, <laughs> no właśnie, dałem takie skrzyneczki, jakiś taki design i tak dalej. Tutaj jest waypoint. No i w skrzynkach praktycznie nic takiego nie ma. I oczywiście to nie jest cheat mod, nie? W razie W. To jest crafting, już wam też pokażę, żeby nie było. No tutaj mamy łóżeczko, dwie skrzynki. Oczywiście możecie... Aha, noc się robi, żegnam. Oczywiście możecie mi pisać. No. Oczywiście możecie mi pisać, co mam robić w tym domku i co na odcinkach, ponieważ, no, lubię, to jest taka seria głównie interaktywna, bo to wy głównie robicie, znaczy no, głównie wy prowadzicie ze mną tą serię. No i co? Aha, jeszcze tutaj koło domku chodzą gdzieś takie koniki. Jeden właśnie to jest Stasiu, nie wiem czy to jest ten drugi. Nie, to nie jest ten drugi, ale drugi się nazywa, nie wiem jak, no, <laughs> już nie pamiętam nazwy moich koników, ale wiem, że w każdym razie zeżarły mi moje wszystkie jabłka. No to <laughs> zapamiętałem akurat. No i dzisiaj idziemy do towerów. No, bo w ostatnim odcinku, jak się skapłem, że to był taki mały tower, powiedziałem, że to wszystko, a tak naprawdę tam, tam obok był jeszcze taki duży tower, to naprawdę powiedziałem really, really. No i wiecie, postanowiłem to jakoś tak. O shit, słyszę tego małego. Oj, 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 oj. Nie. A jeszcze teraz pewno powiecie, skąd ja mam diaksowy mieczyk. Diaksowy mieczyk mam z ninja, no, no z kopania czysto, nie? Po prostu. Oj, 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 oj.
No ale w każdym razie mam z takowego kopania w kopalni. Spadaj, nopczaku. No z takowego kopania w kopalni, tutaj trzeba uważać, bo widzę, że słychać już blazy. No i mam z takowego kopania, ale też zdoby kopałem na Ninja Live'ie, o którym nie wiedzieli moi znajomi, nikt. Po prostu tak jak jest zazwyczaj trzydzieści czterdzieści osób, słyszę ich. Oj, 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 oj. Oj, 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 laksy, laksy, laksy. O, refill, nice, i motyka. Też mamy cały pakiet narzędzi. No i, <clears throat> no i tak właśnie oto tak się prezentuje, skąd mam. Nikt nie wiedział o tym live, po prostu ja i moi widzowie. What the fuck, what the fuck. Ej, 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 ej. Kurde, zapomniałem, że skoro ja teraz będę walczył z tymi gnomami, czemu nie wziąłem sobie mojego shitowego? O shit, o shit. Really, really. Okej, dobra. Oczywiście musiałem zadać przez Blaze, no to jest po prostu już moja świetna organizacja, nie organizacja, ale moja, mój świetny skill do P V P. No, no ale no to każdy już wie. No i z Ninja Live'a mam te itemki, ponieważ te, no ponieważ zrobiłem takiego Ninja Live'a, powiem wam, że było du-, dużo osób jak na Ninja Live'a. dwadzieścia osób, z czego zawsze jest czterdzieści, czyli połowa była, a połowa na Ninja Live, o którym nikt nie wiedział, to jest naprawdę dobry wynik. Mm. O, znikło te małe gnoje. Tak. Fajnie, tylko zgubiłem moje spodnie. Mm. Tak. No chyba się... Nie, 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 są, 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 są spodenki moje kochane. Tak, właśnie przez tego Animated Playera widzicie, jak ja teraz wyglądam. Dlatego nie chciałem mieć hełmu na przywitanie się, ponieważ to tak dziwnie wyglądało. No i sami rozumiecie. E, dobra, zniszczymy sobie tutaj spawnerka. O, żelazny mieczek i siedem żelaza. Nice. No i co? E, mówię wam, że to jest seria interaktywna z widzami, czyli że po prostu wy mi piszecie, co mam robić, ja to robię. No i głównie fajne pomysły, które mi się spodobają, ja biorę na odcinek. I myślę, że zacząć robić takie coś, będę robił takie wycinki, tak jak niektórzy youtuberzy, i będę mówił niki. No to myślę, że to będzie nawet spoczko, możecie napisać tam kolegi albo coś tam, możecie wszystko, nie? No ale w każdym razie już, już jest prawie koniec Battle Towera. Okej, mamy zegarek, jajka. Nawet spoko itemki, ale nie są one... Co to?
Mhm. Tylko szkielety? Okej. No nic specjalnego jak na Battle Towera. Aż nic special. Ale okej. Tam jest kolejny Battle Tower, więc myślę, że się też do niego udamy. Okej. Okay. Skoczymy, nie? Przecież. <laughs> To, to by było już naprawdę, jak ja bym nie skoczył, nie? To było takie really, really. No i naprawdę, to bym się wkurzył, nie? E, no ale mamy refila w razie czego. E, no i na, na Ninja Live'ie też robiłem właśnie, na Ninja Live'ie zdobywałem surowce. E, no właśnie takie, tutaj trzeba się budować samemu. O Jezus, nienawidzę takich towerów, one są takie bez sensu, szczerze mówiąc. Tutaj nic nie ma, ani skrzynki, ani nic. A trzeba się kopać, ale sprawdzimy, dobra. W końcu nie mamy co robić na odcinku, nie? Czy nie mam pomysłów, bo podaliście mi z, z, z paczki modów dealera, tylko że ja tej paczki teraz nie mam. A właśnie, miałem wam powiedzieć, czemu nie ma z Dragpacka. E, otóż dlatego, że... Fu, nie ma, ponieważ e, gdy, odchce, gdy chcę odpalać Dragpacka, to on po prostu się nie odpala. Launcher się wyłącza, gdy ma się załączać ta gra, to on po prostu nie ma go. No i sami rozumiem, tylko pomaga reinstalacja y, Dragpacka, ale to tylko na raz, więcej nic nie ma. Naprawdę wam mówię. Później już nic nie ma, później trzeba nowo reinstalować, a w tym znikają itemki z modami, więc to by było dosyć lipne, jak ja bym miał, dobra, tutaj double jump, jakbym miał jakoś tutaj, nie wiadomo, cały czas reinstalować, to by było bez sensu, dlatego sobie wziąłem taki launcher od razu, który ma, e, jakby wiecie, który ma od razu, no swoje, no wiecie, o co mi chodzi, Jezu, się wysłowić dzisiaj nie umiem. Albo to może dlatego, że jest godzina dwudziesta czterdzieści dwa, ja jestem strasznie zmęczony e, po szkole, bo miałem siedem lekcji, a ja po siedmiu lekcjach padłem. E, naprawdę, ja jestem człowiekiem, który lubi spać. No, wstawanie o szóstej to jest coś eh, niefajne. Jeszcze siedem lekcji to jest ma... O, fuck! Aha, komputer piczka. <laughs> Nie, komputer piczka. Komputer pika. E, ej, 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 kozak, kozak. Ty, Snake. To jest shop? Rakkon. Raccoon. Nie wiem. Ale w każdym razie to jest portal. Portal.
Więc sobie tutaj zapiszę waypointa. Waypoint chyba było B, tak. Portal. I damy sobie fioletowy ten. Tak, żebyśmy wiedzieli, że to jest portal. No i mamy tutaj drugiego waypointa. E, no i będziemy tutaj jakoś eksplorowali teren. E, I co do surowców, naprawdę mega się męczyłem, żeby zdobyć śnieg, żeby zdobyć te całe drewno. Bo... O oh fuck, te małe skurczybyki. Dlaczego? <laughs> Nie, to jest ich teren. Kurczę. Ale za to mają dobre itemki, powiem wam. E, w każdym razie mi się już w ekwipunku nic nie mieści, dlatego sobie tutaj może coś pousuwamy. Znaczy, no wszystko jest przydatne. <laughs> No i... O, właśnie taki domek, tak jak tam jest, stał na takiej górze koło mnie. I ja go zniszczyłem, nie? Ale tutaj macie przykład, jak on wyglądał, tak jakbyście byli ciekawi. No i okej. Tutaj może coś... Czasami mam takie ścinki, ale to jest przez to, że mam słabo, mało ramu, bo ja mam tylko e, cztery giga ramu. E, jak na tak, no, no jak chcę nagrywać, to to jest dosyć słabo. No ale jakoś to zniosę, nie? Bo, znaczy no jakoś to zniosę, ja zniosę, nie wiem czy wy. E, no, ale w każdym razie tutaj właściwie żadnej walki nie ma. Ja mam ustawiony normal, e, więc nie wiem, o co chodzi. <clears throat> Ale okej. E, tędy się idzie, zapomniałem. Dobra, właściwie no to nie wiem, ile odcinek trwał, bo mi się ten... Ojojoj, pierwszy zębiaczek, pierwszy zębiaczek, witam. Hello, szkoda, że spadłeś. Ej, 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 ej. No już widzę, że tam są pozrespa-, zrespawnowali się. E, Jezu, zawsze, czemu ja zapominam, że to się tak idzie. Zazwyczaj większość Battle Towerów się idzie no właśnie na odwrót. Jak mi się teraz rączka zbugowała. Chamstwo. Dirt, dirt mi się kończy. Jest. Widzieliście to jaki fart? Jaki fart. E, kości to... Naprawdę dużo itemków jest, tylko szkoda, że nie ma jakichś diaksów. To jest już kolejny Battle Tower. A tutaj praktycznie nic nie ma. Jest taka leksza lipa, bo szczerze mówiąc za cały Battle Tower, no ale chociaż tutaj też nic nie ma w sumie. Tam coś jest takiego w miarę ogarniętego. Tylko jakby tutaj szybko skoczyć, tam się... Hmm. Chyba że trzeba zrobić double jumpa. Dobra, próbujemy? E, dobra. Albo możemy skoczyć tam, albo tam. Idziemy na hardcora? Pewnie.
Skacz, skacz. Jest! No, skill. <laughs> Czysty skill. E, tam idziemy w tą stronę. Nie wiem, czemu mam taką mapę zbugowaną. A raczej nie zbugowaną, tylko dziwną. Oj, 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 Big Kotek, pamiętasz mnie? Pamiętasz mnie? Tak, to ty mnie zabiłeś, jak miałem mało H P, ale teraz już kwiczysz, nie? No, dokładnie. To ja. Fajnie, że wszystko zaproszenie. Naprawdę mega dużo zwierząt, powiem wam. Aha, to jesteś goat, czyli koza. Mm, okej. Chciałbym ją nazwać jakoś śmiesznie. No, czemu tutaj nic nie ma? To wiecie co, się tutaj prześpię. I myślę, że będziemy wracać do domku, no i tyle. Mm, okej. To jest lawa, tak ogólnie. Powiem wam, że teren jest całkiem spoko. Jakbyście chcieli seeda, to macie. Teraz możecie sobie zapauzować. No. No i myślę, że świat jest spoko. Aktualnie dzisiaj nie gram na shaderach, chociaż mam, nie? What? To ta woda tak szumi, lol. Zresztą mieliśmy iść tu, a nie tam. Co? To jest jakiś... Hmm. Okej. Co to? Dobra, nie wnikam. Jakiś kościół? Jezu, kościół i ten cmentarz. Jezu, jaki nieogar. Ja nie mogę, ruler. Ruler, ty nie ogarzy. E, wow, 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 wow. Dobra. No, really. Dobra. No, mój skill. Ach, ten skill. Dobra. Mm. Szczerze mówiąc, będziemy się już zbierać do domku. Bo to było takie jakby informacje małe. Zwiedziliśmy Battle Towery. No i było spoko. Eee, już jest prawie dwudziesta pierwsza. Ja jestem mega zmęczony. Mm, jutro też mam w szkole siedem lekcji. Ale też mam na szóstą. Kitty. Nice. Nice. Ej, w ogóle gdzie ja idę? Tam ja mam domek, nie? Tam mam domek. What the hell? Ruler, co się z tobą dzieje? No ty nie ogarz. No, ale będziemy mogli sobie skraftować ciastka bynajmniej, bo mamy dużo pszenicy, aż pięćdziesiąt osiem. To sobie go, to sobie schowam je. Ją. Ojojoj. Dobra, jedzenie. No i myślę, że... A wiecie co? Skoro mamy... Czekaj. Czekaj, jak tu... Kurde. Jak się robiło waypointy? Eee, controls, zoom, menu, waypoint, hotkey, toggle full screen. Mm, Ojej, square, tak. E, in beacons, dobra. To wiecie, to bo chciałem się tepnąć, bo mi się nie chce iść, ale dobra. Przejdziemy, przejdziemy się. <clears throat> Z leksza mam troszeczkę chrypę. Aż tyle przeszliśmy. Wow. Ciekawe, czy te... Nie, to nie są gremliny, są gobliny chyba. Nie wiem. A, kij z tym. <laughs> Zresztą. I tak przecież się dowiemy i tak już o dwudziesty piąty level, wow. A ja widzę tutaj, że... O, pandzik. No ej, no dostałeś. O, jak ja lubię, jak ta panda tak siedzi słodziacznie. No, ale to nie jest panda, to jest bear. Beer. No. No to nie wiem. To nie jest panda. Co ja gadam? W każdym bądź razie... No, widzę już tam tutaj na minimapie, że creeperki ominąłem, z czego się cieszę. Ciebie zabiję, butterflyu. Butterfly. No ja nie, ja nie wiem, czemu to Anglicy tak nazwali. Fly to jest latać, to jeszcze rozumiem, ale butter, masło? Masło lata? Mm, nie wiem. Ale nie będę wnikał. My też mamy różne śmieszne słowa. Ale dobra, Anglicy mają szczególnie śmieszne. <laughs> No, ale powiem, że angielski jest fajny. Mam z niego piątkę w szkole. <laughs> Na poziomie gimbazy. No. A więc, Jezu, jak to wygląda. To sobie wezmę za czarną wełnę i... No, a więc to byłby koniec dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli tak, możecie zostawić kciuka w górę, bo to naprawdę motywuje do dalszej pracy. Możecie skomentować ten film. Pamiętajcie, piszcie pomysły, jakie macie. I zazwyczaj wam odpisuję na komentarze, ponieważ mi to naprawdę sprawia wielką frajdę, tak jak nagrywanie wszystkich serii dla was. No i możecie też zostawić sub, suba, żeby być na bieżąco z moimi filmami. No a więc to byłoby na tyle. Trzymajcie się, no i do następnych filmów. Cześć!